Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony KOSmo i witam was w kolejnym odcinku Drogowskazów, już moi kochani chyba 11, także jesteśmy naprawdę już dosyć daleko, bo pierwszy odcinek był 11 tygodni temu, czyli już 2 miesiące, wow, ostro. Na początku widzieliście scenkę z Ryanem, który niestety po tym wszystkim targnął się na swoje życie. Na szczęście słyszeliście bicie serca, Ryan żyje, do jego historii jeszcze będziemy powracać. No i oczywiście zapraszam was tutaj na kolejne jeszcze cutscenki, bo tutaj się bardzo dużo podzieje. Niestety tak się wydarzyło, być może, słuchajcie, Ryan nie wytrzymał tej presji, być może, no nie wiem, może bardzo zależało mu na Valentinie i na Zaku, albo na samym Zaku. Tak naprawdę pewnie nigdy się tego nie dowiemy, no chyba że Ryan zechce nam powiedzieć coś o tym. Słuchajcie, tutaj jest napisane, że Valentina zaczyna szkołę za około godzinę, ale ja jej wezmę wolne, ponieważ uważam, że w takim już stopniu ciąży, czyli w drugim trymestrze, byłoby to po prostu dla niej niebezpieczne. Wiecie, tam są jacyś ludzie, którzy biegają, którzy robią jakieś dziwne rzeczy, więc ona po prostu pouczy się może w domu, przy laptopie, odrobi jakieś lekcje i tyle. A poza tym dzisiaj, o Boże, ona znowu się źle czuje, bardzo strasznie przychodzi na tą ciążę. A poza tym właśnie chciałem powiedzieć, że ona dzisiaj musi iść do ginekologa i w końcu dowiemy się, jaka jest płeć dziecka naszego. I słuchajcie, ja nie przeglądałem jeszcze tego, chciałem, żeby to było właśnie dla mnie zaskoczeniem, co tutaj się wydarzy. Także pójdziemy na samym początku do ginekologa, tak mi się wydaje, a później po prostu pójdziemy jakoś się pouczyć, bo ona tutaj ma jakąś pracę nową jeszcze do ogarnięcia, także daj mi sekundę tylko, ja ciebie zwolnię się z lekcji, albo po prostu wezmę dzień wolny w szkole, także zadzwoń tutaj do swojej może wychowawczyni albo wychowawcy, no że jednak wiesz, teraz to już jest średnio, chciałabyś rodzić i po prostu wtedy wrócisz do szkoły na te kilka dni. Posprzątaj jeszcze po sobie, przebierz się w jakieś nowe stroje i polecimy do tego ginekologa. Jeszcze tak na szybko pokażę wam nowe stroje Valentiny w kasie, nie ma tutaj zbyt wiele nowego. I jest to taki strój, nie będę już wchodził do kasa, bardzo ładny, mamy, może wiesz co, bo przejdź tutaj, bo <laughs> masz tutaj ten stos ubrań brudnych, więc przejdź się tutaj, to jest taki strój właśnie, krótka sukienka, kabaretki, w ogóle ona jest w drugim trymestrze, ale ten jej brzuszek jest bardzo mały, więc naprawdę nie widać, że ona jest w tej ciąży i takie buty zimowe, no bo na dworzu zima, padający śnieg, więc wydaje mi się, że taki strój na zimę może być.
I jeszcze kolejny strój, to taki bardziej podomkowy, odresowy z napisem Hopeless, coś takiego. Oczywiście macie linki do niego w opisie, ja muszę teraz to wszystko pochować tutaj. No dobrze, i teraz mamy opcję pójścia do ginekologa za 75 simoleonów, także idziemy oczywiście. Nie wiem, chyba nie będziemy zabierać Zaka, bo jednak ta sytuacja pomiędzy nimi nadal jest taka nie do końca wyjaśniona. Poza tym Valentina nie wie, czy o całej sytuacji z Ryanem, dowie się dopiero później, także lecimy i dowiadujemy się. Powiem wam szczerze, chciałbym, żeby to była dziewczynka, ponieważ wydaje mi się, że do Valentiny bardziej będzie jakby bardziej mam zamysł na to, że jakby Valentina miała córkę. Jednak wiecie co, chociaż jak chłopiec, to też jest dosyć sporo ciekawych pomysłów, które można jakby wykorzystać tutaj, także zobaczymy, chociaż wydaje mi się, że ten pokój nawet jest taki bardziej dziewczęcy, pomimo tego, że jest tutaj dużo akcentów niebieskiego i zielonego. Ale przecież pokój jakoś zawsze można przerobić, on jest na razie tak basicowo po prostu zrobiony tylko i wyłącznie dlatego, żeby jakby nie sugerować się płcią dziecka. No dobra, ale przyspieszmy i zobaczmy. Także Valentina właśnie wróciła z wizyty u ginekologa, wyniki badania USG znajdzie w swoim wyposażeniu. No dobra, chuchajcie na zimne. Gdzie tu mamy? Gdzieś to mogę powiesić, może w pokoju dziecka to powieszę, gdzieś tutaj. Proszę cię bardzo. O Boże, dwie głowy widzę. Dwie głowy widzę, czekajcie. Opis, proszę. Jezu, ja mam wyłączone kryształki, czekajcie. Headline effects on, szybko. I uwaga, opis. Pacjent Valentina Lopez, wyniki badania USG. Pacjent spodziewa się bliźniąt. O, aż mnie dreszcze przeszły. Najprawdopodobniej będzie to chłopiec i dziewczynka. Valentina, co ty zrobiłaś? O, proszę cię, no to nie było w planach, tak bardzo to nie było w planach. Jak ja tu zmieszczę dwójkę dzieci? Oh my god, co ja mam teraz zrobić z tobą? Przecież ty nie wyglądasz, jakbyś miała w tym małym brzuszku dwójkę dzieci, jesteś w drugim trymestrze. Jezusie, Boże, dobra, możesz w sumie chodzić sobie w tym stroju, bo to jest taki strój domowy. Powiem wam szczerze, że jestem w szoku, bo tak jak mówiłem, nie planowałem tego i też nie sprawdzałem jakby tego płci tych dzieci, ani tego, że one jakby są, więc chciałem, żeby to było dla mnie zaskoczenie też. No i mamy chłopca i dziewczynkę w takim małym pokoju, w takim małym mieszkaniu. <sighs> Tak, wiesz co, może sobie coś zamów do jedzenia, bo to tak ciężko z gotowaniem na ten moment. No to fajowo, powiem wam zupełnie szczerze. Nie wiem, co teraz zrobię. Musimy ten pokój przerobić na live'ie dzisiejszym. Pizzę niech ci dostawią, może ta tikka masala wygląda dobrze. I nie wiem, jak ja mam tutaj dwa łóżeczka zmieścić, albo po prostu większe łóżeczko kupię. Boże święty, dlaczego mnie to spotkało? Nie mieliśmy jeszcze w tej serii bliźniaków. Oho. No dobra, ale jak mus, to mus, także wiesz co, zjedzmy sobie na samym początku tą pizzę, która zaraz przyjdzie i weźmiemy się do nauki, także w tym czasie możesz sobie po prostu posurfować po kanałach.
Jak pizza nam przyjdzie, to wtedy sobie pogadamy z tym pizzermanem, tylko wiecie co mi się wydaje, że on gdzieś na dole stoi z tą pizzą i Valentina chciała właśnie do niego iść, bo ci pizzermanowie właśnie to są takie talenty, więc może ja jeszcze raz po prostu zadzwonię, bo dosyć często jakby... O nie, tu przyniosła pani, dzień dobry. Weź pizzę sobie, Valentinko. No może nie jest to najzdrowsze odżywianie się, jeżeli chodzi o bycie w ciąży, ale cóż można powiedzieć, Valentina nigdy nie była jakąś przykładową dziewczyną, która ma, wiecie, jakiś zdrowy tryb odżywiania się, także połóż sobie tą pizzę, ale Boże, zjadł taką pizzę. No to fajnie <laughs> włożyłaś w kwiata. Pizzę tu sobie ją połóż, o. I sobie weź kawałek i zaraz schowamy do lodówki, żeby nam została na dłużej. Jakiej ona jest w ogóle jakości? Pewnie normalnej, no właśnie, także nie jest to nic spożywczego. Obejrzyj sobie jakąś, nie wiem, jakiś serial na Netflixie czy coś, ja ci to schowam do lodówy. No, także pizza będzie zjedzona i idziemy się zaraz uczyć. Dobra, ma ona pracę domową, więc niech ona sobie usiądzie i odrobi tę lekcję. Dlaczego tu nie możesz usiąść odrobić lekcję, a może gdziekolwiek? Czekajcie, odrabiaj lekcję, teraz ci się uda wziąć? No dobra, więc udało się ona sobie odrobić tutaj lekcję, oczywiście <laughs> pisze, o, to świetnie, ten stół jest jakiś zbagowany, ale jest taki piękny, że nie mam po prostu serca go wyrzucić. Naprawdę, więc niech ona sobie tak popisze, no i zaraz, słuchajcie, do was wrócimy, jak Valentina tę lekcję skończy. W ogóle ta modyfikacja ma swój jeszcze nastrójnik, który brzmi właśnie tak, że poznanie płci i liczby nadchodzących pociech jest ekscytujące. Teraz możemy zabrać się za przygotowanie nadejście nowych członków rodziny, także bardzo fajnie, że tak ta modyfikacja jest oczywiście zrobiona. Oczywiście link standardowo będziecie mieli w opisie do tej modyfikacji i Valentina ogólnie się dzisiaj dosyć źle czuje, więc myślę, że ona może się zdrzemnąć, bo no wiecie, jednak dosyć ciężko jej się przechodzi tą ciążę, także niech ona sobie się na spokojnie zdrzemnie. Oho, i zaczyna się. Nie wiem, ona cały czas wymiotuje. W drugim trymestrze to już by się nie powinno wymiotować. Nie wydaje mi się, że już Simka nie powinna wymiotować. Nie wiem, Boże, posprzątaj to po sobie szybko. I zaraz też będziemy musieli zjeść. W ogóle już strasznie szybko minął ten dzień, mimo tego, że zrobiliśmy naprawdę niewiele, tylko pójście do ginekologa tak naprawdę i ogarnięcie lekcji. O, widzę, że najpierw zdecydowałaś, że zjesz sobie sałatkę. Dobrze, no to za chwilę sprzątniesz ten kibelek. O, Will przyszedł, ale ty nie jesteś naszym sąsiadem. No dobrze, ale oczywiście standardowo zaprosimy cię. Już widzicie piękne nowe stroje naszych simów. Will ma taki, <laughs> słuchajcie, strój na pogodę zimną. Zaproś oczywiście go do środka. On, jak widać, dba o Valentinę bardzo. Jak nie jest w pracy, to sobie przychodzi, także zaproś tego na szybko i chwilę sobie pogadacie. No jednak on dba bardziej o nią, ponieważ Niki, wiecie, musi zajmować za dnia dziećmi i tak dalej, musi zajmować się kwiaciarnią również, a on pracuje w nocy, więc nie dziwota, że przychodzi. Jakoś tak, nie wiem, zblazowanie <laughs> wyglądasz, nie wiem dlaczego, widzicie, jakieś takie oczy, a znudzony jesteś, dobra. To weźcie sobie, pogadajcie przy stoliku, Valentina dokończy swoją sałatkę i tam popytasz się jej, o co chodzi, mniej więcej jak się czuje. No i wiecie, u nich ogólnie jest zimowa fiesta, ale Valentina nie przyjdzie na imprezkę do nich, bo oni oczywiście coś tam organizują. Czemu ty bierzesz drugą sałatkę, jak tu jest jedna? Nie pytam.
Ale Valentina nie przyjdzie do nich, bo się naprawdę źle czuje i właśnie chciała Willowi o tym powiedzieć też, więc Will od razu przyszedł, wiecie, zobaczyć, co się dzieje, czy wszystko jest okej i tak dalej. No ale ogólnie wszystko jest okej, więc na spokojnie, po prostu źle się czuje, standardowo jakby takie ciążowe rzeczy, tak mi się wydaje. No i on już poszedł, bo musi tą zimową fiestę sobie załatwić w swoim domu. Dobra, ona tutaj umyje, ogarnie sobie żyćko i będzie wszystko dobrze. Nie wiem czemu, ale ono mi się przebrało, no ale jak tak chcesz, to się przebieraj na spokojnie. No i widzieliście, co się wydarzyło u Valentiny. Zadzwonił do niej Zak z takim, wiecie, pytaniem, czy po prostu mogą się spotkać, bo ma on coś jej ważnego do przekazania. I Valentina zaprosiła go do siebie do domu, on jej przekazał właśnie to, że Ryan chciał się zabić i zrzucił całą winę na naszą właśnie Valentinę. I Valentina jakby na początku starała się bronić, ale jak on już poszedł, to zaczęła o tym myśleć, czy może to faktycznie jakby ona zaczęła się coraz bardziej źle czuć, coraz jakby zaczęło, wiecie, jej się kręcić w głowie i ogólnie tak nieciekawie. I wiecie, Niki i tak jednak coś przeczuwała. I potem jak Will tam był, bo właśnie Valentina mu powiedziała, że się źle czuła, to Niki postanowiła tam pójść, no i właśnie spotkała Valentinę, która leżała właśnie nieprzytomna na środku właśnie jej mieszkania na podłodze. Oczywiście standardowo Niki zadzwoniła po karetkę i Valentina jest teraz w szpitalu w dobrym miejscu. Na szczęście nic się nie stało, to po prostu było, wiecie, wszystko związane z emocjami, dodatkowo tą słabością taką w ciąży, więc ogólnie z dziećmi nie jest nic złego, nie martwcie się, tylko po prostu takie osłabienie. No i Valentina też, nie oszukujmy się, nie żyła zbyt zdrowo przez ten czas, więc na jakiś czas zostanie na obserwacji w szpitalu, no ale Niki na pewno się bardzo mocno przeraziła.
A teraz jesteśmy u nich w rodzinie i zaczynamy dzień. Dobra, Lu musi iść do łazienki, to na pewno. Niki może do tej pory jakby da radę coś ugotować. Ogólnie u nich jest taki syf, bo tutaj jest ponad 8, w sensie 8 simów razem z zwierzakami. Co ty mogłabyś ugotować na śniadanie? Wiesz co, może tosta francuskiego ugotuj na przyjęcie. I ogólnie ten dom jest za wielki, no i nie mamy też zbytnio funduszy na opłacenie go, jak nie mamy już winogron i coraz częściej właśnie coraz większe Niki z Willem mają tutaj problemy w związku z tym. No i ogólnie Niki znalazła na aukcji pewien dom, który jest sporo mniejszy i ma taki dosyć fajny aspekt, ponieważ Niki, tam jest taki dodatkowy jakby garaż, ale przerobiony na takie małe mieszkanko i Niki uznała, że wtedy ona mogłaby sprzedać swoją kwiaciarnię, sprzedać ten dom, mieliby troszeczkę zaoszczędzonych pieniędzy i dodatkowo ona by miała kwiaciarnię w tym domu, więc zaraz pójdziemy się tam przejechać i ja wam ten dom pokażę, jak on wygląda. I Niki bardzo się zastanawia nad tym, ponieważ na ten dom, pomimo tego, że wiecie, Niki ma swoją kwiaciarnię, to nie przynosi ona jakby zysków, o których ona jakby wiecie się by spodziewała i ciężko jest im ten dom utrzymać, a szczególnie w porze zimowej, kiedy ona nie może polegać na swoich tutaj polach uprawnych. Will, pomimo tego, że dzisiaj dostał awans i jest już tajniakiem, co będzie się wiązało z tym, że będzie on wjeżdżał na różne misje i opuszczał rodzinę na troszeczkę dłuższy czas i przyniósł tam ponad 10 tysięcy do domu, to i tak oni nie mogą odpłacić rachunków za ten dom, więc ewidentnie nie radzą sobie finansowo, troszeczkę przedobrzyli najwidoczniej. Po prostu no zawiodła w tym momencie kwiaciarnia i to, że Niki nie ma przy wychowaniu dzieci zbyt dużo czasu jakby poświęcić się jej w 100%, dodatkowo te problemy z Valentiną, więc dzisiaj Niki pójdzie obejrzeć ten dom, będą się zastanawiać oni, czy go kupić, no i na dzisiejszym live'ie będziemy już trochę ten dom urządzali, więc zaraz wam tu wszystko pokażę. Malutka, co ty chcesz z mamą? Poprosić o radę mamę? Dobrze, poproszę o radę, najwidoczniej ona miała jakieś złe sny czy coś. No i wiecie, przy okazji, no jakby Valentina jest jej jedyną i ulubioną ciocią, więc też bardzo ona się źle poczuła o tym, jak dowiedziała się, a Niki też nie jest osobą, która chowa przed swoimi dziećmi jakieś sekrety ma i tak dalej. Także tak to wygląda. Dobra, wy sobie dziewczyny zjedzcie, bo wy tylko w sumie wstałyście na ten moment. Oczywiście standardowo jest u nas syf. Wczoraj one w ogóle, Lu jest taka pomocna dla Niki. Jej kazałem pomóc właśnie w sprzątaniu Niki, ona bardzo pomagała, także dziewczyny bardzo fajnie się dogadują i Lu jest bardzo pomocna, pomaga właśnie swojej mamie, więc jest mega fajnie. Dobra, zjedzcie wy sobie i Niki wtedy wyskoczy właśnie na chwilę, póki jeszcze Will, bo ty masz dzisiaj wolne, chłopaku, czekaj, ty masz dzisiaj wolne, także na spokojnie Niki może trochę wyjść na miasto i trochę ogarnąć swoje życie. Chce ona też odwiedzić w końcu swoją, jakby wiecie, macochę, która była w ciąży podobno z jej ojcem i zobaczyć w ogóle, jak to dziecko, czy coś tam się udało, czy nie, bo dosyć dużo się nie widziały. Chciałaby może jakoś, nie wiem, zakopać topór wojenny, poprosić być może o, wiecie, jakąś część, żeby pieniędzy, żeby ona mogła jakby tutaj zapłacić Niki ten rachunek, bo jeżeli dzisiaj nie zapłacimy tych rachunków, to odetną nam prąd i wodę, także jeżeli chodzi, niby kasy mają dużo, ale no ten dom ma rachunki wielkości po prostu ogromnej wysokości jakby, bo to jest 27 tysięcy, zaraz wam pokażę, tutaj można płacić, także oni i problemy finansowe, no niestety jest to bardzo, bardzo realne. Dobra, ty zaraz idziesz do szkoły, czy to odrobiłaś lekcję wczoraj? Chyba odrobiłaś, także na spokojnie mamy to załatwione. Will sobie zje, zaraz ogarnie oczywiście małego Wiktoria, a my będziemy się zabierać i pokażę wam właśnie, ten dom. Ona idzie do szkoły, więc ty, Niki, też chodź. Boże, ty pompki robisz, nawalasz. Jest w ogóle zamieć śnieżna, czy nie? Nie, tylko w sumie silne opady śniegu. Także lecimy. Jest to dom w Windenburgu, więc pokażę wam go, jak będzie wyglądał i jestem ciekaw, jak go ocenicie. Przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda nowy strój Niki na zimę, bo też właśnie ubieraliśmy go na live. Oczywiście standardowo wszyscy mają nowe stroje, ale krzyczyliście na mnie ostatnio, że za dużo wam pokazuję tych strojów, więc po prostu teraz będę je pokazywał rzadziej, ale nadal standardowo macie linki, więc zapraszam was do opisu. No i moi kochani, tak wygląda ten dom. Jest sporo mniejszy właśnie od tego domu, nie wiem, od tego poprzedniego ich domu, nie wiem czemu ma takie tutaj zawieszone rzeczy, ale być może przez poprzednich właścicieli. Wygląda on właśnie tak i jak widzicie, to jest taki jakby główny dom, główna siedziba, a tutaj jest takie miejsce, które właśnie Niki uznała, że idealnie może tutaj zrobić swoją kwiaciarnię. Tutaj by, wiecie, zawiesiła napis Uniki, tu by jakoś wystawały pięknie kwiaty i jest przejście z domu, więc ona by chciała z tego skorzystać. Wiecie co, niestety nie możemy tam wejść i podpatrzeć całego rozkładu pomieszczeń, chyba że tutaj, o, tak zrobimy. Więc tutaj mamy jakieś wejście, tu mamy jakiś pokój, tu mamy przejście do tej właśnie kwiaciarni, to pewnie był jakiś garaż, ale tutaj sobie właściciele przerobili na coś innego, na jakiś domek letniskowy, w sensie domek letniskowy, domek dla lokatorów czy coś. Tutaj mamy chyba łazienkę, tutaj mamy jakiś pokój, no i tutaj mamy taki duży salon z kuchnią, a u góry też mogę wejść? Niestety chyba nie mogę, chociaż no nie, tak nie mogę, ale tu jest na pewno jeden dosyć duży pokój, czekajcie, może się wbiję tam jakoś na tabie. Tu jest jeden pokój, taki, tu jest jakiś drugi pokój, tu jest korytarz, jak widzicie, jeszcze nawet drzwi nie są wydrążone, bo tutaj musiało się dużo dziać, tu jest chyba jakaś łazienka, coś w tym stylu, tutaj mamy kolejny pokój, więc jakby miejsca nadal jest dużo. I tu jeszcze jeden, więc miejsce jest w cholerę. Ten dom nie jest jakiś ogromny w porównaniu do tamtego naszego, a wszystko wydaje mi się, że się zmieści i ma takie fajne tutaj wieżyczki, bardzo fajnie dach jest zrobiony. Także wydaje mi się, że naprawdę spoko. O, tu też taka wieżyczka, widzicie? Mega mi się te wieżyczki podobają, wyglądają super. Na pewno w innej jakby była inna pogoda, to też bym mógł wam jakby lepiej to pokazać. I właśnie Niki teraz z Willem bardzo zastanawiają się, czy nie kupić tego domu i po prostu sprzedać ten swój i wydaje im się właśnie lepiej finansowo im to po prostu wyjdzie i no też to, że Niki będzie miała pracę obok i będzie mogła naraz opiekować się dziećmi i pracować tutaj i wiecie, sprzedawać swoje kwiatki i tak dalej. No więc wydaje mi się, że to jest po prostu idealny plan i Niki też się tak wydaje, także tutaj jakby widzicie są poczyniane dosyć duże teraz dyskusje pomiędzy nią a Willem, żeby po prostu z tamtym domem się pożegnać, bo jest on po prostu dla nich za wielki, nie planują oni więcej dzieci, mają ogromny ogród, psów też niedługo będzie mniej, kotka nam też zabraknie, więc tak ten dom wygląda, jest w bardzo ładnej okolicy, drzewa, lasy, działka jest duża, tutaj dzieci będą mieli dużo jakby miejsca na zabawę, więc wydaje mi się, że żyć, nie umierać, no i też będzie ich stać na ten dom i na dużo lepsze wyposażenie jednak niż w tamtym domu, bo jak tamten dom sprzedamy, to będziemy mieć nadal bardzo dużo, bardzo dużo pieniędzy, jeszcze jak sprzedamy w ogóle kwiaciarnię, no to na maksa. No ale dobrze, teraz lecimy do Wierzbowej Zatoczki, do tutaj przeszywanej macochy Niki, czyli do Cheryl i zobaczymy, jak tam dziecko, które Cheryl miała urodzić. Ja się nie pytam, że ona już tutaj stoi, nazywa się w ogóle River.
Tak mi się wydaje, że to ona, tam stoi Cheryl, także zapukajmy może, albo nie wiem, weź ty to dziecko, albo przyjaźnie powitaj, nie wiem, czy to będzie jako oznaczone jako twoja siostra, albo pewnie nie, bo ty nawet w sumie do końca nie jesteś pewna, czy to jest twoja siostra, zaraz zobaczymy, River, znajomość, no właśnie. Także wejdź ty do nich, zapukaj i zaraz dowiemy się, o co tutaj w ogóle, o co tu chodzi. Wiecie co, i pomyśleć, że to wszystko mogło być Niki, to jest dla niej trochę szok, ale ona chyba też nie do końca się tym przejmuje, uznała, że pomimo tego, że tak długo ojca tutaj nie było, to ona dostała od niego dużo, dostała całą kwiaciarnię, a jej też jakoś nie zależy na bogactwie, ona chce mieć po prostu dużą, szczęśliwą rodzinę, chce mieć pokrewną duszę i znalazła sobie właśnie Willa, chce mieć szczęśliwe dzieci i chyba to jej się udaje, to jest jakby dla niej w tym momencie najważniejsze i wydaje mi się, że też będzie chciała jakoś ten... Czemu ty masz przyjazne pojednanie? Przecież ty ją znasz, no nie wiem. Też będzie chciała jakoś ten... Gdzie ty uciekasz? Nie, ona będzie też chciała ten topór wojenny. Po prostu chce zakopać ten topór wojenny. Jakby ważniejsze są dla niej niektóre sprawy niż tak naprawdę walka o majątek. Najwidoczniej jest ta tu Cheryl z jakiegoś powodu, więc weźcie się z nią powitaj po prostu i po prostu wybaczcie sobie, no nie musicie mieć nie wiadomo jakich kontaktów, ale powiedz, że przecież nie będziesz o to walczyć. Ona może miała jakieś złe, złe zamiary, pokaż zdjęcia dzieci, ale jakby, no ona jest chyba młodsza od ciebie, nie, chociaż może jesteście w podobnym wieku, więc po prostu uznajcie, że no nie musicie być przyjaciółkami, ale skoro to jest, można powiedzieć, twoja siostra, ta mała River, no to chociaż no ty pewnie nigdy nie będziesz pewna, bo Cheryl nie do końca ufasz, no to może faktycznie warto chociaż dla dobra małej, żeby miała jakąś rodzinę i tak dalej. Nie wiadomo, czy Cheryl ma jakieś braci, siostry i tak dalej, czy ona będzie miała jakieś kuzynostwa, przecież Lou czy Wiktoria mogliby się z tą małą River przyjaźnić, może mogło być na spokojnie. Także Niki wyjdzie z takim czymś, czy Cheryl pójdzie na to, no to już jest jakby jej jakby inicjatywa. O, mała widzę, idzie tutaj, doczłapuje się, przebrała się w jakieś body, coś takiego. <laughs> Także fajnie. Wygląda w ogóle bardzo podobnie do mamy. Jakby Bjorna nie widzę w niej w ogóle, <laughs> jakie ma brwi wkurzone, ojejku, jest słodziutka. Także pogadajcie tę chwilę, po prostu wygłoś mowę zachęcającą, pogódźcie się, powiedz jakby wyraź tutaj chęć tego, żeby było między wami wszystko dobrze i wtedy po prostu masz nadzieję, że Cheryl się uda. Jeszcze z małą trochę pogadaj może, weź też jej popraw, <laughs> taki cwaniaczek mały z niej jest, sprawdź jak się ma dziecko i w ogóle. Ojeju, jak ona chce tutaj złapać ich uwagę, ale coś nie wychodzi, także weź ty Niki trochę się z nią pobaw, bo to jest twoja, no, przeszywana siostra, tak mi się wydaje, albo przyrodnia. No także Cheryl coś tam poszła robić i wy, <laughs> jak ona się uśmiecha, jak ona jest śmieszna, widzicie wy to? O Boże, o teraz wkurzona, ma po prostu wiele oblicz ona, ale Niki ma mega po prostu, wiecie, rękę do dzieci i dla niej to nie jest jakiś ogromny problem z takim dzieckiem się bawić, bo ona zawsze bardzo dzieci chciała mieć, no i w końcu jej się udało i z każdego dziecka, z którym może się bawić, się po prostu cieszy, bo jest po prostu dobrą matką i kobietą.
O, także się pobawcie chwilę. I będziemy lecieć do domu, bo też trzeba swoje dzieci Niki ogarnąć i przygotować im obiad i tak dalej, i tak dalej. Prawie 14, Niki się trochę zasiedziała, ale zobaczcie, jak ona szybko zdobyła w ogóle przyjaźń z tą małą River, także wracaj ty, bo zaraz twoja córka wraca, a obiadu jak nie było, tak nie ma. Także lecimy do domu, tam ogarniemy się trochę, przygotujemy obiad i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy w domu i Niki oczywiście standardowo nie pasuje syfik, który się tutaj wydarzył, więc ja wszystko za nią posprzątam standardowo, bo ten dom jest wielki i ogarnąć coś tutaj, zobaczcie, no tamten dom to można powiedzieć jest taka część tego domu, a tutaj taką część zajmuje sypialnia, gabinet i łazienki dwie. No ale tutaj mamy tak naprawdę 4 łazienki, tak, 4, raz, 2, 3, 4, mamy ogromny garaż, mamy oddzielną pralnię, mamy ogromną kuchnię, ogromny salon, ogromną jadalnię, mamy taki pokój nieużytkowy, dwa ogromne pokoje dziecięce, ogromny korytarz przez cały dom przechodzący, tutaj w ogóle jakiś taki pokojek gościnny, w którym stacjonowała Valentina, który jest w ogóle nieużywany, on miał być w ogóle łazienką taką prywatną dla Victorio, no ale jak już tutaj nie będziemy mieszkać, to po co? Dobra, Niki, nawalaj szybki obiad. No i tak naprawdę, no można powiedzieć zupełnie szczerze, że może jakiś, nie wiem, pieczeń tam nawalaj, że taki wielki dom im jest niepotrzebny. Gdyby oni mieli w ogóle, nie wiem, jakąś większą ilość dzieci, czy większą ilość psów, w sensie i tak mają dużo, no ale mają ogromny ogród, naprawdę większość tych rzeczy, które tutaj jest, nie jest im potrzebna i jakby Niki to z Willem zrozumieli, chociaż ten dom oznaczał dla nich naprawdę zmianę życia na dużo lepsze, to jednak muszą się gdzieś wyprowadzić. Bo jednak no taką ogromną hawirę to jest w cholerę ciężko utrzymać. Gdzie ty idziesz z tym? Czy ty byś mi... Aha, no tak, bo tu jest blat zajęty, więc Niki sobie robi jedzenie w pralni. No tego jeszcze nie było, ale jak chcesz, to możesz sobie robić. Ty zjadłeś, a mały Wiktorio co robi? Jest głodny dzieciak i się bawi, słuchajcie, ja muszę oczywiście dbać o jego umiejętności, bo on ma korzystanie z nocnika słabo i myślenie jeszcze słabo. A chciałbyś z nocniczka skorzystać? Chciałbyś, to czekaj, ojciec cię weźmie do nocnika szybko. Tak będzie najlepiej. O, Lu wróciła ze szkoły. Jaką masz ocenę? Zaraz wam powiem. Czwórkową? No to nie. Musimy zrobić pracę domową, więc póki matka twoja robi ci jedzenie, to weź to odrabiaj lekcję, bo jeszcze w miarę masz humor dobry. A wy idziecie ogarniać nocnik, ogarniacie nocnik, więc cudownie oczywiście tutaj nasze pieski już są w strasznym stanie i kot, bo jednak oni no już są bardzo, bardzo staruszkami i ja myślę, że to tak naprawdę na dniach oni nam umrą, bo spójrzcie sobie na Stitcha, Boże, on chorulki jest i Lilo też, jeny, zaraz ja wam podam tabletki od weterynarza, ale zaraz wam pokażę, o co chodzi, jeżeli... Ale patrzcie, mamy wiek senior, dni do końca według MC Command Centera 4 u Stitcha, a u Lilo mamy 5 dni, a u naszej Ruby ile mamy dni? 1, więc Ruby już na dniach, bo tak naprawdę będzie koniec naszych zwierząt wszystkich. Boże święty, nie żygulka i zaraz ci Niki pomoże, bo na szczęście mamy od weterynarza te tabletki, oni są w strasznym stanie w ogóle, matko święta, że ich dwóch złapało, tylko Niki zrobi O, tylko Niki zrobi jedzenie i wam pomoże. Don't worry, czekajcie. Dobra, zrobione żarcie, odstaw ty gdzieś. Nie tak... No Boże, musi oczywiście gdzieś daleko pójść z tym. No Niki, postaw tu na stole po prostu. A ty zaraz dostaniesz smakołyk od weterynarza, czyli ten przysmak na potrawę zdrowia. No to ja uznaję po prostu, że to jest taka tabletka, którą nam weterynarz przepisał. Także masz i miejmy nadzieję, że ci się polepszy. A ty maluchu co? Ty maluchu oczywiście chcesz wyjść na dwór. Zaraz się Will tobą zajmie. A gdzie jest Stitchu? Stitchu jest tutaj, wszystko oczywiście brudne, <laughs> standardowo, proszę, masz przysmak, więc o, dobra, jest nasza Lilo już ogarnięta, już się czuje zdecydowanie lepiej. I jeszcze Stitchu musi dostać, będzie trzeba to wszystko posprzątać oczywiście, bo no, niestety tak jest to z psami, że jak są chore, no to wymiotują i w ogóle jest dosyć źle. Więc może najpierw pierwsza rzecz to to, że zjecie sobie wszyscy obiad. Ty, Will, co? Sadzasz dzieciaczka? Sadzasz dzieciaczka. Więc cudownie, ty sobie możesz, może wszyscy razem zjecie obiad, Jezu, jakby się udało, to byłoby cudownie. Weź porcję dla Victorio, ty też sobie zaraz zjesz i ty też sobie zjesz i będzie elegancko, każdy sobie zje to samo. Aha, ty dostałeś co? Herbatniki w kształcie zwierząt. To fajnie, że dałeś mu herbatniki w kształcie zwierząt, skoro miałeś mu dać okonia. No ale dobrze, to zjesz sobie po prostu dwa posiłki. Na samym początku ma podwieczorek, a później <laughs> dostanie kolację. Także Will, zostaw ty to gdzieś tutaj i zaraz ja mu położę, a ty sobie weź swoją porcję. Nie ma problemu, tylko daj mi zabrać ten talerz. Boże, pięknie rodzina w komplecie jest. Słuchajcie, oczywiście dzieciaki mega podobne do Willa. Niki się bardzo wyróżnia tutaj, bo jedyna w blond włosach, ale wyglądają jak naprawdę fajna i szczęśliwa rodzinka. Dobra, teraz dam małemu jakiś porządny posiłek. Niech te jakby herbatniki może on sobie zjeść później, a niech zje jakiś taki normalny obiad. Lu standardowo pomoże tutaj mamie trochę posprzątać wszystkiego. Ty, Niki, wiesz co, idź sobie tutaj, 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 tutaj do kibelka i przy okazji jak będziesz wracać, to po drodze posprzątasz tutaj to wszystko po pieskach. A ty co, czemu jesteś wkurzony? Bo cukru teraz. Boże, maluchu, przestań. Matka, ty miałeś co innego robić, a wyciągasz dzieciaka. Dopiero on co miał zjeść, no ale najwidoczniej nie chciał, więc schowamy to do lodówki, bo najwidoczniej jest najedzony, jeszcze wkurzony, że chce cukru. Nie ma cukru, idź się zdrzemnij, chłopaku, bo jesteś już śpiący. No dobrze, teraz odbywa się takie wieczorne, o Boże, <laughs> jeszcze pies brudny, tu wszystko oczywiście posiuśkane i powymiotowane, więc u Niki odbywa się teraz wieczorne sprzątanie życiowe, bo musi ogarnąć cały dom i wiecie, Niki też nie jest coraz młodsza i musi coraz więcej tutaj ogarniać, więc to też jest dla niej męczące. No i też te sprzątaczki są jakie są, więc ona tak naprawdę prosi niebiosa, <laughs> żeby po prostu... A czemu ty nie pójdziesz sobie tutaj zjeść, maluchu? Więc ona tak naprawdę prosi niebiosa, żeby udało się tutaj zmienić ten dom, bo też nie chce nie wiadomo jak sprzątać i nie sprzątaj teraz tego, tylko nakarm psa. To jest rzecz najważniejsza i wyprowadzimy ją zaraz na dwór. 3 razy daję ten przysmak. Nie pełniej miski. 3 razy daję przysmak, bo ona do miski nie chce pójść. Lunka, ponieważ tylko i wyłącznie chce siuśkać, więc zaraz zresztą też ją wyprowadzisz na dwór. No i chodź, podnieś ją, niech ona się wysiuśka zaraz tutaj na spokojnie przed domem.
Bo ona też już jest, to jest mądry piesek, moi kochani. Ona nie wysiuśka się tutaj na kamieniu, tylko ona musi się na trawce wysiusiać, także to jest bardzo dobry kot. Ale dobra, lecisz ty posadzić tutaj ją, a ty byś mogła, wiesz co, o Boże, no to świetnie kreatywność rozwijasz. Idź ty spać, dziewczyno. Dobra, i poproś tego malucha o załatwienie się. <laughs> No dawaj, Boże, kot oczywiście rozwala wszystko, nie wytrzymam. Też będziesz kiciu brudna. Dobra, mam nadzieję, że znowu się nie walniesz na śniegu, jak już wszystko będzie okej. Czy zrobisz to samo? A nie, jeszcze kubka. <laughs> Dobra. Podnieść tutaj dzieciaka simowego, dzieciaka psiego i będziemy się tutaj zmierzali do spania powoli, bo życie trzeba ogarnąć. Patrzcie, no mała chce uciec po prostu stąd. Weźmiesz ją? Weźmiesz. Postać tutaj Lunkę. No i o, ty już nawoływałeś tutaj Niki, bo nie wiedziałeś, o co chodzi, jakaś pani przyszła. Nieważne. I oni będą sobie powoli szli spać. Także będę wam powoli dziękować za ten odcinek. Jestem ciekawy, co myślicie. Napiszcie mi w ogóle, co myślicie, że powinna teraz zrobić Valentina w związku z tym, no jakby całym problemem pomiędzy nią a Zakiem. Czy nie powinna się w ogóle do niego odzywać, czy co? Co powinna zrobić Niki z Willem? Czy powinni kupić ten dom? Czy w ogóle ten dom wam się podoba? I cóż, czekam na wasze opinie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Starałem się, żeby był naprawdę fajny. Jeszcze usunę tutaj ślady drapania, bo mi przeszkadzają. No i oni muszą się tak szybko, jak to możliwe, słuchajcie, wyprowadzać stąd, bo ostatnie zapłacenie rachunków po prostu ich zmiecie z planszy i no i będą mieli problem. Po prostu powoli chyba będziemy musieli wyprzedawać rzeczy z tego domu, żeby zarobić na te rachunki, chyba że się wyprowadzimy. Także dziękuję wam wszystkim bardzo na ten moment za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Standardowo zapraszam dzisiaj was na live streama o 20 z drogowskazów. Widzimy się już tam. Będziemy urządzać na pewno pokój Valentiny, ponieważ, w sensie mieszkanie Valentiny, ponieważ potrzebujemy bliźniaków. Może jak nam się uda, to nowy dom, no i standardowo przebierać simów. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Do następnego odcinka i cześć!